Dobry widzowie, dzisiaj otworzymy minifigure Spider-Man. Dobra, to otwieramy. Dobra, to otwieramy. Na razie sobie otworzymy tak delikatnie, żeby nie popsuć opakowania, jak zwykle. Zobaczymy, jaka figurka nam poleci. U. Czy jakieś elementy są? Okej, zobaczymy. Dobra, to zaczynamy układać. No i jak wychodzi, wyszła nam taka fajna figurka. No, patrzcie. Ładnie wygląda. Widzicie, tak wygląda bez maski. No to teraz idziemy po drugą figurkę.
Cześć, to ja i mogę wam pokazać figurkę inną. No i ja jestem kamerzystą nowego kanału. No i teraz otwieramy. O, spadło. Dostaliśmy figurkę Gwen. Tak wygląda <clears throat> jako normalna, bez maski. I tak wygląda z maską. Czy nie wygląda przepięknie? No to pa!
No to pa, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.